Cześć, z tej strony Paweł i witam Cię w kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak łatwo i szybko nauczyć się wszelkiego rodzaju list, wykazów i zestawień różnych informacji, które są uporządkowane w pewnej kolejności, czyli na przykład chronologicznie od pierwszego do ostatniego, czy od największego do najmniejszego. Z pomocą tej metody równie szybko nauczysz się też wszelkiego rodzaju układów, jak na przykład układ oddechowy czy pokarmowy. Aby zaprezentować Ci ten szybki sposób nauki, posłużę się w tym celu metodą, z której korzystaliśmy w poprzednim filmie, podczas eksperymentu pamięciowego. Dlatego jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to zachęcam Cię, abyś w wolnej chwili go obejrzał, ponieważ ten film jest jakby jego kontynuacją. Natomiast nawet jeśli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to i tak powinieneś szybko zrozumieć tą metodę, ponieważ omówię ją na konkretnym przykładzie. Wyobraź sobie, że uczysz się do jakiegoś dużego egzaminu z języka polskiego i jedno z pytań egzaminacyjnych brzmi: wymień wszystkie epoki literackie w kolejności od najstarszej do najnowszej. Prawidłowa lista wygląda tak. Na początku mamy antyk lub inaczej starożytność i ta epoka literacka nie dotyczy Polski. Więc jeśli pytanie na egzaminie będzie dotyczyło tylko polskich epok, to antyk pomijasz i zaczynasz od średniowiecza. Czyli dalej mamy średniowiecze, później renesans, nazywany też inaczej odrodzeniem, następnie barok, oświecenie, romantyzm, pozytywizm, młoda Polska, dwudziestolecie międzywojenne i na końcu współczesność. Gdybyś uczył się tej listy w standardowy sposób, czyli na pamięć, to prawdopodobnie powtarzałbyś tę samą listę wiele razy od początku do końca, aż do momentu, w którym potrafiłbyś wymienić po kolei wszystkie nazwy. Przyznasz, że uczenie się w ten sposób jest dosyć nudne i monotonne, tym bardziej, jeśli musisz na przykład nauczyć się w jeden wieczór kilku takich zestawień plus jeszcze wielu innych rzeczy. Dlatego, aby zapamiętać tą listę, wykorzystajmy tym razem inny sposób uczenia się. Zacznijmy najpierw od stworzenia skojarzeń. Pierwsze słowo to antyk lub inaczej starożytność. Z czym kojarzy Ci się słowo antyk lub starożytność? Pierwszy obraz, który przychodzi mi do głowy, to starożytny Rzym. Skojarzeniem więc może być na przykład obraz rzymskiego żołnierza w zbroi, który siedzi przy antycznym stole. Dalej mamy średniowiecze. Z czym kojarzy Ci się średniowiecze? Mi na myśl przychodzi na przykład widok średniowiecznego zamku, bardzo starego i dobrze strzeżonego przez rycerzy. Niech więc średniowiecze kojarzy nam się od teraz ze średniowiecznym zamkiem. Następnie mamy renesans lub inaczej odrodzenie. Do słowa odrodzenie bardzo łatwo jest znaleźć skojarzenie. Może to być na przykład urodzenie się dziecka lub odrodzenie się czegoś, na przykład Feniksa z popiołów. Pamiętaj, że skojarzenie niekoniecznie musi mieć jakikolwiek związek z prawdziwą historią. Ma ci ono jedynie przypominać o samej nazwie, którą chcesz zapamiętać. Więc odrodzenie będzie w naszym przykładzie oznaczało urodzenie się dziecka.
Dalej mamy barok. Mi słowo barok kojarzy się na przykład z barką, która pływa po kanale i transportuje różne towary. Może to być również cokolwiek innego, to ma być Twoje własne skojarzenie. W naszym przykładzie użyjemy barki. Kolejna epoka to oświecenie. Prostym do wyobrażenia może być na przykład włączenie żarówki i rozświetlenie jakiejś przestrzeni. Niech więc oświecenie oznacza inaczej rozświetlenie. Następny jest romantyzm. Z czym kojarzy Ci się romantyzm? Może z jakąś romantyczną chwilą lub na przykład z randką. Niech zatem będzie to romantyczna randka, czyli widok zakochanej pary. Dalej mamy pozytywizm. Pozytywizm może na przykład oznaczać grupę pozytywnych i uśmiechniętych ludzi, którzy bawią się i głośno śmieją. Teraz Młoda Polska. Z czym kojarzy Ci się nazwa Młoda Polska? Może to być na przykład młody Polak, czyli dziecko lub bardzo młoda osoba, ubrana na przykład w biało-czerwony strój. Dziecko może dodatkowo trzymać przed sobą mapę Polski, aby łatwiej nam było skojarzyć, że chodzi o Młodą Polskę. Następnie mamy dwudziestolecie międzywojenne. Tu skojarzeniem może być po prostu widok powojennego zniszczonego miasta lub na przykład widok jadącego czołgu. Niech będzie czołg. I na końcu mamy współczesność. Z czym kojarzy Ci się współczesność? Mi współczesność kojarzy się na przykład z zaawansowaną technologią, której używamy, a której nie było w poprzednich epokach, czyli na przykład z komputerami, laptopami czy smartfonami. W naszym przykładzie użyjemy komputerów. Ok, mamy więc wypisane wszystkie skojarzenia. Teraz spróbujemy zapamiętać całą listę. Zadanie jest bardzo proste. Wystarczy, że połączymy pierwszy element z drugim, drugi z trzecim, trzeci z czwartym i tak aż do końca listy. Jednak najpierw musimy zacząć od skojarzenia sobie, że chodzi nam o język polski i o epoki literackie. Gotowy? To zaczynajmy. Wyobraź sobie, że idziesz do szkoły. Jesteś już tuż przed szkołą i spotykasz tam swoją nauczycielkę z języka polskiego. Nauczycielka podchodzi do ciebie i wręcza ci stos książek. Zauważasz, że to są lektury szkolne. Nauczycielka prosi cię, żebyś zaniósł te wszystkie lektury do sali, w której zazwyczaj macie lekcje z języka polskiego. Zgadzasz się wyświadczyć jej tą przysługę, więc wchodzisz do szkoły i kierujesz się korytarzem w kierunku sali. Wyobraź sobie, jak niesiesz przed sobą stos książek i jak idziesz korytarzem w kierunku sali z języka polskiego. Okej, dotarłeś w końcu do sali, więc otwierasz drzwi i wchodzisz do środka. Jednak ku twojemu zdziwieniu okazuje się, że zamiast sali lekcyjnej widzisz przed sobą starożytną rzymską komnatę. Co więcej, na środku komnaty widzisz rzymskiego żołnierza siedzącego przy bardzo starym antycznym stole. Wyobraź sobie tą scenę bardzo dokładnie. Poczuj swoje zdziwienie, bo ta scena oznacza antyk lub inaczej starożytność.
Nagle Rzymianin wstaje od stołu i podchodzi do ciebie. Wychodzicie razem na zewnątrz i teraz widzisz, że znalazłeś się w starożytnym Rzymie. Widzisz przed sobą bardzo liczne rzymskie wojsko, które stoi i czeka na rozkazy dowódcy. Dowódca wydaje rozkaz wyprawy wojennej, więc widzisz teraz scenę, jak razem z rzymskim wojskiem zbliżasz się do wielkiego średniowiecznego zamku, który chcecie zaatakować. Wyobraź sobie tą scenę. Zobacz, jak wraz z rzymskim wojskiem stoicie przed wielkim średniowiecznym zamkiem otoczonym fosą. Ten zamek oznacza średniowiecze. Teraz dowódca każe ci wejść do środka do zamku. Idziesz więc mostem prowadzącym do zamku, wielkie drzwi otwierają się przed tobą i wchodzisz do środka na główny plac. I co tam widzisz? Widzisz, jak na środku placu jakaś kobieta właśnie urodziła dziecko. Zobacz tą scenę w swojej wyobraźni. Zobacz, jak kobieta wyciera niemowlę i jak owija je w materiał, żeby nie zmarzło. Urodzenie się tego dziecka oznaczać będzie dla nas odrodzenie, czyli inaczej renesans. Teraz widzisz, jak kobieta prosi cię o pomoc. Podchodzisz do niej i ona wręcza ci niemowlę. Stoisz więc przez chwilę zdziwiony, z noworodkiem na rękach, po czym kobieta zaczyna prowadzić cię na tyły zamku. Okazuje się, że z tyłu jest rzeka i zauważasz dużą barkę przycumowaną do brzegu. Wchodzicie więc na barkę i odpływacie, żeby uciec przed rzymskim wojskiem. Zobacz w swojej wyobraźni, jak płyniesz barką wzdłuż rzeki i jak trzymasz w rękach niemowlę. Barka kojarzyć nam się będzie z barokiem. Teraz wyobraź sobie, jak dopływacie do bardzo rozświetlonego brzegu. Jest tak jasno, że światło zaczyna cię razić, że aż mrużysz oczy. Wyobraź sobie, jak dopływasz barką do rozświetlonego brzegu. Okej, przybiliście do brzegu, więc przekazujesz niemowlę matce, po czym wysiadasz na zewnątrz, bo ciekawi cię, skąd dociera to światło. To światło oznacza oświecenie. Zaczynasz więc iść w kierunku tego jasnego światła i w końcu docierasz do jego źródła. Okazuje się, że to latarnia tak mocno świeci. Najbardziej jednak oświetla stojący obok mały stolik, przy którym siedzi zakochana para. Wygląda to jak romantyczna randka. Zobacz tą scenę w swojej wyobraźni. Zobacz latarnię, która jasno oświetla stolik, przy którym siedzi zakochana para. Mamy więc romantyzm. Teraz wyobraź sobie, jak do tej zakochanej pary podchodzi grupa pozytywnych ludzi, którzy podskakują z radości i się śmieją. Utrwal tą scenę przez chwilę w swojej wyobraźni. Zobacz pozytywnych ludzi, którzy wiwatują na cześć zakochanej pary. Grupa pozytywnych ludzi oznacza dla nas pozytywizm. Nagle widzisz, jak z tej grupy wychodzi naprzód małe dziecko trzymające w rękach mapę Polski. Dziecko podchodzi do ciebie i pokazuje ci swoją mapę, a ty z zaciekawieniem się przyglądasz. Zobacz to w swojej wyobraźni. Dziecko z mapą Polski oznacza dla nas młodą Polskę.
Teraz wyobraź sobie, jak stoisz z tym dzieckiem i nagle podjeżdża do was czołg. Przez chwilę stoisz przestraszony, jednak okazuje się, że jest to polski czołg, a załoga zaprasza was do środka. Zobacz teraz w swojej wyobraźni, jak wsiadasz wraz z dzieckiem trzymającym mapę Polski do środka do czołgu. Czołg oznacza dla nas dwudziestolecie międzywojenne. Okej, zaczynacie jechać do przodu, jednak po chwili słyszysz odgłos zgniatanego plastiku. Chyba po czymś przejechaliście. Czołg zatrzymuje się, a ty wysiadasz na zewnątrz, żeby zobaczyć, co się stało. Okazuje się, że rozjechaliście kilka komputerów i laptopów, które leżały na drodze. Zobacz to w swojej wyobraźni. Zobacz czołg, który przejechał po kilku komputerach i laptopach. Komputery oznaczają dla nas współczesność. Dobrze, zróbmy teraz małe podsumowanie. Na początku spotykasz przed swoją szkołą nauczycielkę z języka polskiego. Wręcza ci ona stos książek, z którymi następnie idziesz do klasy. Otwierasz drzwi, a tam, zamiast sali lekcyjnej, widzisz rzymskiego żołnierza przy antycznym stole. Ten widok oznacza dla nas antyk lub inaczej starożytność. Następnie ruszasz w drogę wraz z rzymskim wojskiem i docierasz do średniowiecznego zamku, który oznacza średniowiecze. Wchodzisz na plac zamkowy i co widzisz? Widzisz, jak jakaś kobieta właśnie urodziła dziecko. Mamy więc odrodzenie, czyli inaczej renesans. Następnie kobieta wręczyła ci niemowlę i poszliście razem na tył zamku. Była tam rzeka i przycumowana do brzegu barka, która oznacza barok. Wsiedliście na barkę i odpłynęliście. Po czym dotarliście do bardzo rozświetlonego brzegu. Mamy więc oświecenie. Po przybiciu do brzegu poszedłeś w kierunku źródła światła i dotarłeś do latarni. Zobaczyłeś tam zakochaną parę na romantycznej randce. Mamy więc romantyzm. Po chwili do zakochanej pary podeszła grupa pozytywnych ludzi i zaczęła głośno wiwatować. Jest więc pozytywizm. Następnie przed grupę ludzi wyszło małe dziecko trzymające w rękach mapę Polski, które oznacza młodą Polskę. Dziecko podeszło do ciebie, a następnie podjechał do was czołg, czyli dwudziestolecie międzywojenne. Wsiedliście do środka i zaczęliście jechać, po czym przejechaliście po kilku komputerach leżących na drodze. Mamy więc ostatnią epokę, czyli współczesność. Okej, to weź teraz pustą kartkę papieru i spróbuj wypisać na niej po kolei wszystkie epoki literackie, zaczynając od najstarszej. Zacznij od wyobrażenia sobie, jak idziesz do szkoły i spotykasz swoją nauczycielkę z języka polskiego. Zatrzymaj teraz ten film i wróć ponownie, gdy skończysz. I jak ci poszło? Myślę, że nie miałeś większych problemów z wypisaniem wszystkich epok, więc twój umysł zapamiętał te wszystkie epoki, mimo tego, że w ogóle nie uczyłeś się ich na pamięć. Ciekawe, prawda?
Dodam tylko, że tą metodę możesz stosować podczas nauki prawie każdego przedmiotu. Wszędzie tam, gdzie masz do czynienia z listą, wykazem czy zestawieniem jakichś informacji. Zasada jest zawsze taka sama. Łączysz pierwszą informację z drugą, drugą z trzecią, trzecią z czwartą i tak dalej aż do końca listy. Następnie jeszcze raz powtarzasz sobie całą historię w swojej wyobraźni, po czym starasz się wypisać całą listę na kartce. W następnym odcinku pokażę Ci, co zrobić w sytuacji, jeśli będziesz mieć do nauczenia się listy, w której występują trudne do zapamiętania wyrazy albo nazwy. Ta wiedza przyda Ci się również podczas uczenia się słówek z języka obcego, dlatego zachęcam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka. I na koniec jeszcze obiecane rozstrzygnięcie konkursu, w którym do wygrania było 50 darmowych poradników Łatwa Szkoła, Łatwe Studia, w którym opisałem wiele ciekawych metod łatwego i szybkiego uczenia się. Konkurs został dziś rozstrzygnięty i pełną listę 50 zwycięzców opublikowałem u siebie na stronie, do której link znajdziesz pod filmem. 25 osób wybrałem spośród Was, czyli moich widzów, którzy albo zasubskrybowali kanał, albo zostawili komentarz. Natomiast kolejne 25 nagród rozdałem wśród osób, które założyły darmowe konto na mojej stronie łatwaszkoła.pl. Na dziś to wszystko. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, to zasubskrybuj mój kanał, a wtedy otrzymasz powiadomienie zaraz po tym, jak pojawi się nowy film. Zatem widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!